Do tej pory nie mogę uwierzyć, że wam to mówię, ale... Cześć, witajcie, jestem Merix i dzisiaj was witam w pierwszym odcinku z serii Paczki na modach. Będziemy sobie grali w Minecrafta na modach na zwykłym survivalu. Tak udało się, w końcu udało mi się zboostować komputer, może nie za mocno, bo to jeszcze ciągle mi parę rzeczy zostało do jeszcze zboostowania go całkowicie, jakbym go chciał. Ale zboostowałem go, kupiłem parę części od Michała, możecie wbijać na jego kanał. Kupiłem, to zrobię oddzielny w ogóle odcinek o tym, ale jak widzicie normalnie ja mogę sobie grać w MC Pack, ustawiłem sobie oj, przepraszam, stałe 120 FPS-ów, oczywiście skaczą, bo jest trzeba kartę graficzną ulepszyć, ale mimo wszystko lepiej to działa, mogę sobie płynnie nagrywać, nikt mi nie wchodzi na przeszkodę, nic mi się nie laguje podczas renderowania i mogę sobie w końcu spokojnie nagrywać OBS, tak samo jak streamować. A więc tak czekałem na tą serię, że po prostu się mogę wytrzymać i w końcu się udało, dlatego słuchaj, bo ja już teraz na lekcji siedzieć, ale walić to nagrywam dla was specjalnie odcinek. I weźmy pierwsze rzeczy, które możemy sobie oficjalne wziąć z naszej skrzynki. Tu jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo itemków. Mamy w ogóle jakieś buciki, które nam sprawiają, że możemy chyba po nich z nimi pływać. Nie wiem o co chodzi. A nie, to przepraszam, to że musimy... Aha, musimy pić, dobra. Zabijmy na początku może jakieś owieczki, schowajmy się gdzieś i... Boże, jak ja dawno tego nie mówiłem. I to jeszcze gram z takim zawzięciem, bo wiecie, bo tak jak się gra zwykłego tego survivala, to tak jest, wiecie, bez zbytniego szału, ponieważ no można go grać na co dzień, a to jest taka duża w miarę paczka modów, bo jest prawie 100 różnych, różnorakich modów, a więc naprawdę mamy naprawdę dużo, ale to dużo modyfikacji, której możemy się bawić, możemy, nawet nie wiem, czy nie jest przypadkiem, czy nie ma nieba, a więc jak będzie niebo, to naprawdę będziemy mogli fajnie się poboostować, pokonać wiele fajnych bossków i mam nadzieję, że ta seria będzie miała bardzo, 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 bardzo dużo odcinków. I to będzie w sumie główna seria na kanale, na pewno. Jak teraz już mi to wychodzi, nic się nie zacina, wczoraj to do pierwszej nocy wszystko sprawdzałem, jak mogę to dla was nagrywać. 60 FPS-ów jeszcze niestety nie udało się wyciągnąć, ale udało się wyciągnąć Full HD, a więc już jest jakiś postęp, że będziecie to oglądali sobie w Full HD, a nie zwykłym HD i to jeszcze w ogóle będziecie sobie oglądali Minecraft na modach, a nie tak jak kiedyś, że do żadnej serii nie była, na modach naprawdę była bardzo słaba i mnie to też strasznie przeszkadzało, jak musiałem grać na małej ilości FPS-ów, ale walczyłem z tym, a teraz na szczęście już mogę sobie na luzie grać, mam stałe FPS-y, mogę sobie się fajnie bawić, mogę różne przygody zdobywać, na to czekałem, a więc fajnie, naprawdę fajnie i cieszę się jak małe dziecko po prostu jak dostaje zabawkę. Aha, mogę spać tylko w nocy, ale przecież... Ej, ale tu się robiła noc, czemu się nagle jasno zrobiło? Ej, co się odwa...
A, może już zostałem i się obudziłem. Nie wiem, nevermind. Czy my możemy sobie tutaj robić waypointy? Dobra, no to tutaj... A nie, dobra, nie, to tutaj nie będziemy się, bo to jest taka zwykła wioseczka, to nie ma w sumie sensu. Odcinki będą trwały tak między 20 minut, 15-20, tak żebyście mieli dużo, mogli z tego wyciągnąć, też fajnie, żebyście się pobawili. Musimy się napić wody. Czy my możemy się napić zwykłej wody? Jabłko na pewno nas nie nakarmi tak, że będziemy mieli... Nie mogę się napić zwykłej wody, muszę wiaderko zrobić, a więc muszę znaleźć... Kurde, no niedobrze, no niedobrze, bo już mi się woda kończy. O nie, o nie, tu jest ten. Aha, dobra, to mnie zabija, bo pamiętam, że są takie jeziorka, które od razu leczą, a są też takie jeziorka, które od razu cię zabijają. W ogóle widzę, że... Aha, mamy rekiny. Rekiny na pewno nas będą chciały pogryźć, a więc nie zabieramy się do tej wody oczywiście na początku. Krab. O, kraby zostawiałem, bo kraby są fajne. Ciekawe, co nam krab dropnie. A, mięsko, no w sumie tak, no w sumie paluszki krabowe. <coughs> No tak, no w sumie to jest logiczne, ale jeszcze nie pomyślałem, bo dawno w to nie grałem. Minecrafta na modach nie grałem chyba 5 dobrych lat, a więc dla mnie to jest niesamowita przygoda, że ja mogę sobie w to pograć i... No i chciałbym teraz biec, ale nie mogę, bo się muszę wody napić, a musimy znaleźć żelazo, żeby zrobić sobie... Żeby co sobie zrobić? Żeby zrobić sobie... Żeby zrobić sobie... Chociaż nie, chociaż sobie możemy... Może mam lepszy pomysł. Dawno nie grałem w Minecrafta, nie mam w ogóle pomysłów. Możemy przecież sobie wykopać ziemię. Czemu ja to nie wpadłem? Możemy sobie wykopać ziemię. Przepraszam za telefon. Możemy sobie wykopać ziemię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie, na piecyk jest potrzebne 8, ale przecież możemy sobie wykopać piasek, przepalić piasek i zrobić szklaną buteleczkę. Dlaczego na to nie wpadliśmy? Dlaczego na to nie wpadliśmy? I nabrać sobie wody i sobie latać na luzie. Ale dobra, dobrze, że w ogóle na to wpadliśmy. Aha, dobra, tego nie wziąłem, okej, a więc wymieńmy sobie drzewo na deski. Postawmy to sobie tutaj, zróbmy sobie szybko kamienny piecyk. Okej, i teraz przepalmy na szkło. Okej, dobra, tylko teraz żeby sobie przypomnieć, w ogóle nie wiem czemu, ale to jest się szaro. Nie wiem, czy to jest dzień, czy to jest noc, czy to jest dzień, nawet szkoda, że tu jeszcze godzinę ma. Jakby to była godzina, to wiecie, o której mam się kłaść spać. Ale tak to nie wiem, a więc może być ciekawie. Dobra, jak się robiło buteleczkę? Buteleczkę się... Aha, dobra, już pamiętam, jak się robiło buteleczkę, to to niech się pali. A mi się wydaje ciągle, że się robi noc, nie wiem czemu, ale to taka może moja jakaś widzimisia. Dajcie mi my kill off, my... Kurde, nie my kill off, nie chcę jakiegoś takiego. W ogóle, co to jest? Co to jest? W ogóle przetestujemy może w tym czasie, nie idźmy może do żadnej kopalni. Tylko, czy ja z tym coś mogę robić? Czy ja coś mogę robić?
Okej, a dobra, czyli możemy sobie tutaj znaleźć jak buteleczkę stworzyć. Jak naciskamy, to od razu to pokazuje. Od razu, a okej. Dobra, water bottle, water bottle, aha, dobra, nie mogę zobaczyć, jak się robi water bottle, ale mogę sobie, aha, okej, dobra, zrobię nam trzy buteleczki, git, no to już mamy buteleczki. Jak widzicie, naprawdę mamy dużo tych potworków. A więc będzie ciekawie, bo zaczynają się tutaj. W ogóle mamy plecaki, to jest spoko, jak zbierzemy skórę. Mamy w ogóle normalne meble, a więc będziemy mogli sobie jakąś chatkę fajnie zrobić. Mamy właśnie tutaj, zbieramy sobie planety jakieś różne bloki i kawałki drewna, więc to jest naprawdę, będziemy mogli pofrunąć sobie niesamowicie. Oczywiście mamy ametyst, czyli ametyst równa się to, że będziemy mogli iść do nieba. Mamy chyba w ogóle lot w kosmos z tego, co widzę. Mamy coś żelaznego, nie wiem dokładnie, co to jest. Mamy te takie ścianki różne i ich jest bardzo dużo, bardzo dużo. Mamy jakiś w ogóle, jak takie coś zrobić? Aha, nie mogę tego zrobić, tak? A mogę sobie na przykład tak wziąć? Nie no, żartuję. Mamy różne przyciski. Mamy różne płotki. Tutaj jest... To też jest do statków. Tutaj mamy kolejne jakieś w ogóle. Aha, to jest jakieś energiczne. A no koper to jak zwykle, brąz to tak, tak jak był. Przepraszam za telefon, nie wyciszyłem go. Czekajcie, wyrzucę go. Dobra, teraz powinno już być cicho. Nie powinniście nic słyszeć. Oczywiście wszelakie, przeróżne jakieś <clears throat> piły i czemu mi się budzik włączył? A, bo nastawiłem sobie budzik na 12, przepraszam, odrzuć. Dobra, i mamy jeszcze jakieś tutaj różne rzeczy, ale będziemy to wszystko odnajdywali podczas odcinków. A my sobie zrobimy strasznie dużo buteleczek, bo to się nam na pewno przyda i zrobimy sobie super. Mam 15 butelek. <coughs> Zobaczcie, ale jestem strasznie chory. Super, mamy strasznie dużo miejsca, jak zrobimy sobie plecaki, a więc będziemy sobie mogli to łatwo pochować, a więc to mnie cieszy. Napijmy się, mam nadzieję, że tej wody na trochę będzie mi starczyło. Szkoda, że butelki z wodą się nie stakują, to by było coś pięknego, no ale niestety to nie jest możliwe. Znaczy, mamy taką rzecz, która da nam stakowanie się różnych rzeczy, ale to z czasem wszystko. Fajnie na przykład będzie mieć na przykład stak buteleczek wody, bo to naprawdę nam się może przydać. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nabierzmy sobie jeszcze trochę wody. Sobie weźmy pierwsze, to drugie, to... Czemu mamy tyle kilofów? A, dobra. Bo była bonusowa skrzynka. Aha, dobra, jestem jeszcze na slowlu. Co tam, krówko? Fajnie, przepraszam, że ja cię muszę zabić, ale teraz możemy to wykorzystać, bo pozbieramy sobie i zrobimy sobie mały plecak.
No nie uciekajcie, daj mnie skórę, daj mnie skórę. Gdzie jeszcze jest krówka? O, tu jest krówka. Cześć krówka, muszę cię obrać, przepraszam bardzo. Nie, że jestem jakimś tym, co nie lubi zwierząt, ale wiecie, siła wyższa. Dlaczego tylko 4 mam? Dawaj mnie. No nie uciekaj, no nie zabiję cię przecież. Znaczy, no zabiję cię, no dobra. Ale nie aż tak mocno. Dobra, jeszcze mam slowly, czy nie? Nie, no już nie mam slowly, ale jakoś tak wolno. A, dobra, wiem, czemu tak wolno biega. Quick Pro. Nie, dobra, to była przesada. Ale tak na 85, bo się przyzwyczaiłem przez... <coughs> Kurde, przepraszam. Przyzwyczaiłem się przez granie na... Dobra, teraz już się serio nos robi. Przyzwyczaiłem się na to przez granie w... Granie na live'ach, na Bedwarsach, jak wszyscy powiedzieli, ustawię sobie Quick Pro, Quick Pro, a teraz tak dziwnie jest. Dobra, zabijemy. W sumie to trochę wygląda jak pierwsza miejscówka Blowa, czy historia mojego kanału potoczy tak jak historia Blowa. Kto wie, przekonamy się już za 35 lat. Nie no, żartuję, dobra, ale bo ja nie pamiętam ogólnie, gdzie ja zostawiłem ten piecyk, a zaraz mi wyskoczą różne potwory wszelakie. A my nie mamy ani węgla, ani nic nie udało nam się zebrać tą noc. To nie jest dobry pomysł, ale może uda nam się znaleźć jakąś kopalnię lub coś w tym stylu, żeby się jakoś podratować. To musimy jeszcze szybko wykopać. Musimy szybko wykopać drewno, żeby nam to trochę dupę uratowało, bo bez tego drewna to ani rusz, chociaż żeby cokolwiek rozpalić. I gdzieś czuję za sobą zombiaka, chyba mam nadzieję, że on nie idzie w moją stronę, a jak idzie, to jestem w dupie. Mam nadzieję, że uda mi się szybko ściąć te drewno. Szybciej, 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 szybciej. W ogóle też spoko mamy to, że odcinamy od dołu, taka realistyka, wiecie, ten mod taki stary strasznie, że po prostu ścinacie od dołu i te drewno całe się niszczy, tak jak powinno być w prawdziwym życiu, a nie, że ścinacie staki drewna. Wyobrażacie sobie, jakbyście ścięli sobie, nie wiem, drzewo składa się, nie wiem, tam na przykład z 10 tych, a wy sobie ścinacie na przykład jeden stak, bo tylko teraz wam jest potrzebny, na przykład, nie wiem, do ogrzania domu. No to była głupota największa. Dobra, video settings, bright, o dobra, wybaczcie, że bright, ale no po prostu trzeba coś trochę widzieć, a więc nie róbmy siebie takich speców od Minecrafta. A przynajmniej teraz jest w miarę jasno, aby spróbujemy się gdzieś kopać i może znajdziemy jakąś kopalnię, albo chociaż ten pieprzony węgiel, który w jakiś sposób nam trochę dupę uratuje. Bo zaraz sobie plecaczek zrobimy. Ale nie, w sumie patrzcie. Przecież ja mam łóżko. Ale mam pochodnie w sumie. Czemu nie mogę łóżka postawić? Co jest? Mam pochodnie. O, i widzę, że jeszcze mam tego moda. Jeszcze nie przejrzałem dokładnie tej paczki, ale mam, że nie musimy stawiać pochodni, tylko nam to będzie wszystko oświetlało. Super. Dobra, idźmy spać, póki żadnych potworów dookoła nas nie ma. I wyruszymy na przygodę, poszukamy jakiejś kopalni, zaczniemy coś w kopalni kopać. I w przyszłym odcinku, jak już nakopiemy sobie fajnych sporo itemków, zaczniemy budować sobie chatę. <coughs> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O, lucky block, lucky block, lucky block, lucky block.
Lucky block, dajcie mi lucky blocka. Nawet lucky bloki są. Dobra, teraz zobaczymy jakiego... A! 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 No umrzyj! Dobrze, rozwaliśmy go. Mamy skórę... Dobra, zjedz, zjedz. Nie, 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 napij się, napij się, napij się, bo się odwadniasz, napij się, napij się, bo się odwadniasz. Dobrze. W sumie też bardzo mi się podoba ten mod z nawadnianiem. No może to jest trochę jeszcze męczące bardziej niż ten, no ale wiecie, to człowiek bez wody wytrzyma krócej niż bez jedzenia, a w Minecrafcie jest głównie tylko chodzi o jedzenie. No, <coughs> to Lucky Blocka dostałem. Wszędzie koniki. I o, uratuję ci życie. O, czemu on umarł? A, bo się zespawnował. A dobra, on się tylko wystraszył. Myślałem, że mnie będzie atakował. Dobra, nie chcę tych koni, naprawdę. Na razie w dupie mam te konie, ja na razie chcę znaleźć jakąś kopalnię. Widzę szkieleta. Tylko weźmy sobie tutaj drugi miecz, ale on nas nie zaatakuje oczywiście, jaki jest jasno. Wow, w ogóle czuję się, jakbym pierwszy raz, jakbym grał w ogóle premierę tej gry i wszystkim wam to opowiadał, no nie? Bo tak dawno nie grałem, zapomniałem, jak to się gra. Ale jak możecie sobie porównać do tamtej, na przykład z wcześniejszych odcinków, z czegokolwiek, to nie było takiej płynności, świat mi się regenerował, Minecraft się zacinał, a teraz sobie normalnie biegam. W ogóle mamy rafę koralową, a więc naprawdę to jest fajne. Mamy takie biomy, takie, o w ogóle, o ja, o nie, nie, tylko jak zgenerowałem się, tylko taka mała wysepka dookoła. Co? Patrzcie, jaki to jest kocur. Taka mała, idealna wysepka mi się... Ja tu chcę mieć dom. Ja tu chcę mieć dom. I tu w przyszłym odcinku będziemy budowali odcinek. Budowali domek. Może nawet na live'ach zaczniemy budować domki, bo nawet mogę na live'ach wchodzić i na live'ach sobie grać. Taki jestem teraz kozak super youtuber. A więc nawet na live'ie będziemy mogli. O, królika. Ja chcę królika. A nie, to jest koty. Mogę kotka cię ten adoptować? Mogę cię adoptować? Chcesz? Nie, to się pierd... A, bo muszę mieć rybę, no tak, w sumie zapomniałem. Bez ryby ani róż. Do kota. Dobra, lecimy dalej, poszukajmy sobie może jakiegoś terenu. Fajnie, że znaleźliśmy teren na domek. I ja tam będę chciał mieć domek. Jeśli... Oj, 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 oj. O, wiecie, co ja tu widzę? Tylko ja nie wiem, czy my nie jesteśmy za słabi. Ale ja mam taki pomysł, że zrobimy sobie crafting table. Crafting table sobie zrobimy. Wrzucimy go sobie tutaj. Ze skóry zrobimy sobie mały plecak. Nie pamiętam, jak się robi. I te wszystkie rzeczy Które nie są nam potrzebne. Na tą walkę zostawimy w tym plecaku. A wiecie, co to oznacza? Czyli, że jeżeli zginiemy i te itemki będą przez pewien czas, to będziemy musieli tylko wziąć plecak, a tam będziemy mieli wszystkie itemki. A jeżeli itemki się rozsypią, to te itemki stracimy. A więc ja to mam łeb, jak sklep. Czyli dobra, to nie jest nam potrzebne. Nie, kilof nam się może na pewno przydać. Jeszcze jedna woda i jabłka, dobra. 3, 4. Dobra, zróbmy tak. Dobra, idziemy, ale ja nie, kurde, myślałem. Wow, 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 wow. Czy to są A, to jest ropa naftowa. Czemu ja myślę, no ta, to jest ropa naftowa i będziemy mogli tą ropę naftową zbierać do statku. Kurde no, a już się napaliłem. Tam też jest ropa naftowa. A myślałem, że to są te spawnery, wiecie. <coughs> Ale za to mamy kopalnię. Gdzie ona była? Nie, to nie jest kopalnia, ale mam żelazo. Mam pierwsze żelazo, a więc super. Opłacało się tutaj przyjść i zbłądzić, bo było warto. Mamy 4 żelaza, a więc już jakoś powoli nam się to zaczyna. Już na pewno możemy sobie zrobić na przykład żelazny kilof. I możemy wyruszyć na przygodę większą. Ale to większą, ale na początku przy odcinku zaczniemy się budową domku, albo na streamie budową domku, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy tutaj coś ciekawego? O, tu jest węgiel. Węgiel nam się przyda, tylko byłoby trzeba... Aha, nawet nie mam czym. No dobra, no to zróbmy tak, tak. Aha, dobra, no tak, nie, no dobra, nie przemyślałem tego. Dobra, ale tu mamy strasznie dużo kobla, a więc po prostu zatarujmy wodę, ale ta woda dalej będzie płynęła. O dobra, już teraz nie płynie ta woda. A więc możemy sobie... Kurde. A więc możemy sobie na spokojnie wykopać węgla. I widzę, że tu nawet tego dużo węgla jest. Dobrze, węgiel zawsze się... O, jeszcze żelazo. Proszę bardzo, jak... O Jezus, myślałem, że to diamenty, ale zapomniałem. <coughs> Kurde. Zapomniałem, że tutaj takiego czegoś nie ma jak diamenty. Ale mamy lead ore. Mamy leada. Nie wiem dokładnie, co to po polsku było. Muszę sobie później wersję zmienić, bo ja nie pamiętam wszystkich dokładnie itemków, które... Nawet nie wiem w sumie, jak to przetłumaczyć. To było coś... Nie, to nie była miedź, bo miedź zupełnie była inna. Nie, przy odcinku zmienimy sobie wersję, to będziemy wiedzieli wszystko dokładnie po kolei, co i jak się nazywa. Oczywiście wiem, że też mam młodszych widzów, którzy aż tak może angielskiego nie znają, dlatego Merix będzie uczył i będzie bawił, a więc będziecie mieli takiego świetnego youtubera jak Mła. Dobra, zniszczmy to do końca, wykopmy do końca ten węgiel, który tutaj się dla nas skrywa. I go jest, o w dupę go jest naprawdę bardzo dużo.
Dobra, chyba tyle nam starczy, co? Dobra, mam 27 węgla, naprawdę to naprawdę na razie starczy. Sądzę, że więcej nam nie będzie potrzebne. Jak na razie do odblokowywania... Kurde, wskocz. Do szukania nowych miejsc. O, mamy kozę, ale kozy na razie jest nam potrzebne. Jak zbudujemy domek, to dopiero będziemy myśleli, co tu zrobić. Ja nigdy nie potrafiłem budować domków, a więc to będzie ciekawe, a więc jak będziecie mieli jakieś pomysły na domki, to śmiało do mnie walcie i śmiało mi mówcie. Aha, dobra, w tamtą stronę jest mój dom. W ogóle tutaj fajnie, bo to są takie wysepki, tą wysepkę tak samo można przerobić. I wiecie, i dorobić tylko sobie jakieś takie przejście, na przykład, nie wiem, tutaj o, na przykład by była jakaś podziemna ta. Na górze by był, nie wiem, jakiś na przykład ogród, a pod ziemią na przykład byłaby taka spiżarnia, znaczy ogólnie spiżarnia takich wszystkich itemków. Na przykład było bardzo spoko, tam był tylko taki domek i taka na przykład, taka, no nie, no dobra, żadnej farmy tam nie było. Tylko byłby taki wystrzelony domek, a dopiero tam jakby się przychodziło, to na przykład była farma. To jest świetny, o dobra, tutaj mamy tonące piaski, ale a nie, mamy siekierę, mamy tą, mamy łopatę, super. Tonące piaski mogą nam się w sumie przydać na pułapkę, na potwory. No nie chcę się udusić. No widzę, że tu coś... Aha, dobra, a bo to tak, bo to się w sumie topi do tego. Ale spoko, bo nam się przyda nawet jakieś głupie potworki albo na jakąś głupią pułapkę dla kogoś. Na pewno nam się te tonące piaski przydadzą. Widzę, że ich jest strasznie tutaj dużo, a więc, ale im więcej tym lepiej, im więcej tym lepiej. <coughs> Super. Ile mam tych tonących piasków? Tonących piasków mamy 41. Super, mam prawie cały stack tonących piasków. Naprawdę będziemy mieli co z tym robić. I tych tonących piasków jest naprawdę dużo. A więc też trzeba uważać, bo w sumie jak nie będziemy mieli siekierki, to będziemy w głębokiej dupie, naprawdę, bo znaczy łopatki, bo jak zaczniemy tonąć w tych tonących piaskach, to jest lipa. O, widzę bambusy, super. Super, to możemy coś ciekawego znaleźć, nie wiem dokładnie, ale na pewno coś ciekawego się znajdzie. Ja w ogóle tutaj liczę najbardziej na jakąś kopalnię. Nie liczę na nic innego, tylko na jakąś kopalnię. Bo ta kopalnia mi się przydała tutaj z tych wszystkich rzeczy najbardziej. No ale podejrzewam, że w tym odcinku może zejdziemy tylko kopalnię, ale nawet do niej nie ruszymy. Dobra, ale weź sobie dużo buteleczek, bo to się na pewno przyda. O, mamy lawę nawet. Mamy lawę. Lawa nam zbytnio nie jest potrzebna, ale fajnie by było. W ogóle wiem, że muszę sobie tekstur paka zmienić, ale to w przyszłym odcinku. Czy tu będzie jakaś kopalnia? Nie, tu jest tylko lawa wylana do wody. Wiecie, nam się...
A, spoko, mamy swoją tą stoniarkę. Ekstra, fajnie, mamy nawet stoniarkę, no my jesteśmy zajebiści po prostu w tej grze. Dobra, tu widzę, że są jakieś... Pamiętam, co to było. A, dobra, to jest Lucky Block. Dobra, więc chwila grozy. Wow, 14 obsydiana! Co? Ale mamy farta na tej mapce. 14 obsa dostaliśmy. Czy naprawdę już... Oj, zatrułem się. Czyli naprawdę już będziemy mogli iść mega, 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 mega do przodu, bo w przyszłym odcinku, jeżeli zrobimy zapalniczkę, będziemy mogli w sumie iść do Netheru. A więc super, i tam zdobyć i będziemy mogli iść później do nieba, bo musimy zdobyć glowstone'y. A więc no jak widzicie, wszystko na razie idzie w bardzo dobrą stronę. Nie podoba się to, coś czuję, że niedługo zginę. Ale nie ma tu żadnej kopalni. O, jest kopalnia w końcu. W końcu mam jakąś kopalnię, która jest sensowna. A więc super. Super, będziemy sobie mogli tutaj pokopać. Ale te kopanie zrobimy w przyszłym Oj, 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 tu jest naprawdę duża kopalnia. Ej, tu jest wszędzie kopalnia. Co my znaleźliśmy? Jak my kozaki będziemy po pierwszym odcinku. Po drugim odcinku już będziemy kozaki. Ale tą kopalnię zwiedzimy w drugim odcinku, a ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z nowymi seriami na kanale. Widzimy się w kolejnym materiale lub na live. Na razie, siemano.